A tutaj pokazuję taką ciekawostkę, bardziej jako yy, właśnie auto takie nietypowe. Co robimy? Tutaj wymieniamy napęd rozrządu z pompą wody. A jest to już rozebrane do wymiany. Brakuje tutaj kilku elementów, które tutaj zdemontowałem. Później będę to składał, to może trochę jak to pomyję i po, poukładam ładnie, to nagram jak będę składał, bo tak naprawdę to nie przyszło mi do głowy nawet, żeby to przedtem nagrywać. No ale postanowiłem, że może jednak pokażę, że takie wynalazki również u nas bywają i też naprawiamy. Zaraz tutaj zdejmuję osłony, podwieszam silnik, podstawiam. Tutaj muszę zdemontować te wszystkie mocowania takie dodatkowe, tutaj takie wsporniczki, niewsporniczki. To wszystko jest po to, żeby ta konstrukcja karoserii nadwozia, nadwozia, nie karoserii, bo karoserii tutaj nie ma, ponieważ to jest taka jakby rama samonośna przykręcona do monokoku karbonowego, żeby to wszystko było maksymalnie uszczelnione, usztywnione, przepraszam. Zaraz sobie odkręcamy mocowania wszystkie alternatora, poduszkę silnika i wszystkie elementy, które musimy tutaj zdemontować. A później może coś ogramy więcej na temat tego auta, jak już złożymy rozrząd. I kilka chwil później mamy tutaj już rozebrane wszystko. Rozrząd na wierzchu. Proszę bardzo, tak wygląda stary pasek, stara pompa, stare rolki, wszystko stare. Filtr oleju również jest stary, ale olejem się dzisiaj nie zajmujemy, tylko napędem rozrządu. Tutaj z tyłu zdejmujemy pokrywę wałka rozrządu, która jest w tej chwili już odkręcona. I zaraz będziemy... O Jezu, dlaczego to mi się tak kręci? Zaraz będziemy pompę wakuum zdejmować, wkładać blokady, myć tam to wszystko i działać z tą wymianą dalej.
No i tym sposobem mamy już rozrząd tutaj złożony. Nowy, oryginalny moparek. To samo pompa i reszta zabawek. Wszystko umyte, wyczyszczone. Tutaj nawet obudowy umyte. Zaraz będziemy sparniki czyścić, dmuchać. I tu blokady już wyjęte, wszystko się zgadza, pasuje. Proszę bardzo. O. Tak więc teraz bliżej końca tego składanka. Czy może końca za dużo powiedziałem, ale na pewno jesteśmy gdzieś w połowie. Tutaj proszę bardzo, blokady już wyjęte. Tak to się przedstawia. Tam jak blokady wkładamy, to te otwory leżą już sobie w pudełeczku. Tutaj zaraz będą uszczelki zakładane. Pompa wakuum i pokrywka wałka rozrządu. I podwieszamy to i jedziemy z powrotem. I jesteśmy coraz bliżej końca. Tu już wszystko poskładane. Filtr powietrza zamontowany. Zaraz dolot montujemy z łapaczem. Będziemy zalewali płyn i odpalali. Tutaj pokrywki też już złożone. Pompa wakuum na miejscu. Przewody pozapinane. Więc jeszcze kawałeczek i będziemy to uruchamiać. No i mamy łapacze pomocowane. Tak tutaj wygląda po złożeniu tego wszystkiego. Tak naprawdę to zostało założyć pokrywę na silnik i tutaj wszystko posprawdzać. Wszystko jest tutaj już zmontowane, jak to wygląda pod błotnikiem. Jak ktoś nie wiedział, to właśnie tak. Tak to z boku wygląda. Hamulec. Tutaj wnęka bagażnika jest jeszcze do poskładania, ale to za kawałek. Czekamy na płyn, zalejemy płynem, odpalimy i dopiero poskładamy do reszty. I już mamy na takim etapie auto. Proszę bardzo. Błotnik złożony. Bagażnik złożony. Wszystko ładnie poskładane. Tutaj osłonki, zaślepki, śrubeczki. Tak, zostało osłonę na silnik założyć. Tutaj wszystkie doloty już siedzą na miejscu. Wlew paliwa przykręcony. Proszę, tam jest tutaj dolot plus łapacz powietrza. Zajrzymy, jak to w nadkolu wygląda. Później może jak podniosę do góry, to jeszcze pokażę od góry, jak to wygląda. Od spodu znaczy. Tutaj łapacz.
Tutaj dole, tutaj mamy filtr powietrza od spodu. Koło opasowe, sprężarka klimatyzacji tutaj jest na górze. Alternator. Zobaczcie, jak jest ciekawie rozwiązane zawieszenie. Amortyzator przykręcony do ramy w typowym samochodzie wyścigowym. I tutaj do zwrotnicy na dole. Drążki reakcyjne z regulacją zbieżności. Wahacz rurowy. Fajna konstrukcja, fajna. No więc zaraz będziemy to, mam nadzieję, finalizować. Go-kart. No i odpalamy zaraz maszynę po poskładaniu całości i zobaczymy, czy jakoś to gada, czy nie. Nawet fajnie chyba się odzywa, co? Teraz schodzi, odpowietrza się ładnie i... I tak oto wygląda już złożona całkowicie Alfa Romeo cztery C. Błotnik złożony, koła złożone, ładne czerwone zaciski z tyłu, ładne czerwone zaciski z przodu. Proszę bardzo. Tak to się prezentuje. I fajnie, bo każdy z elementów ma swoją funkcję. Na przykład z tyłu mamy taki wlot przed kołem, mianowicie ten tutaj karbonowy, który ma za zadanie chłodzić intercooler. Więc naprawdę auto jest pierwszoligowe. Silnik zaraz złożymy pokrywę, bo jeszcze odpowietrzał się, chodził chwilkę. Zobaczcie, jak to wygląda w środku.
Monokok karbonowy. Cała tutaj jest konstrukcja z karbonu. Fotele w zasadzie stoją na podłodze. Zarąbista konstrukcja. Tutaj słupki karbonowe. Dach. Tutaj nad szybą również liczniki. Karbon. Wszędzie mnóstwo karbonu. Podobnie tutaj. Naprawdę kozak. Kozak sprzęt. Witam wszystkich. Dzisiaj na podnośnik zawitała do nas taka nietypowa Alfa Romeo w kolorze Rosso. Jest to Alfa Romeo G T V. Taka dość niespotykana wersja. Czerwona, z czerwonym wnętrzem. Czerwone fotele skórzane. Czerwone nawet dywaniki. Nie widać teraz, może tak? O, coś tam widać. No dobra, nieważne. Na razie wjechała na podnośnik. Będziemy ją podnosili i robili kilka operacji. Bardzo ładna. Bardzo ładny spoiler. Wersja Cup, nie wiem czy mówiłem. Charakteryzuje się takim pakietem dodatków, dokładek, błotnikami innymi. I silnik jak na G T V przystało. Tak naprawdę jedyny słuszny V sześć Busso. Auto przyjechało do nas z problemem zmiany biegów, bodajże z dwójki na trójkę, czy z trójki na czwórkę, już nie pamiętam. Będziemy wyjmowali skrzynię biegów. Dodatkowo czasami występują wypadające zapłony, co się charakteryzuje nierówną pracą i takim cykaniem, głównie na zimnym, wilgotne dni. Zaraz auto podnosimy na podnośniku. Będziemy tutaj wszystko rozbierali, wyjmowali skrzynię biegów, zdejmiemy pokrywy, zdejmiemy kolektor dolotowy, sprawdzimy świece, sprawdzimy cewki. Będziemy tutaj się zajmowali takimi oto naprawami. Postaramy się w, w trakcie napraw pokazywać jak najwięcej operacji tego auta, ponieważ jest to naprawdę rzadki okaz, jeszcze w takim stanie też w ogóle. Także zaczynamy. Powoli prace idą naprzód. Półosie zdemontowane, zawieszenie częściowo rozebrane. Tutaj hamulce, przewody porozkręcane, żeby nic nie uszkodzić. Zderzak zdjęliśmy dla lepszego dostępu i również po to, żeby go nie pobrudzić, albo porysować, albo cokolwiek z nim złego, żeby się nie stało. Tutaj już mamy linki powypinane. Dolot wyjęty. Taka ciekawostka jeszcze, bo tutaj mamy dolot z boksem, z airboxem. Tutaj mamy w zderzaku wlot powietrza specjalny do niego. Tutaj dalej idzie sobie rura. Jak nie zapomnę, to postaram się to ograć, jak to jest zrobione. Z drugiej strony również zawieszenie tak samo rozmontowane. Półosie wyjęte.
Zaraz auto jedzie do góry, będziemy podnosili i wyjmowali skrzynię. Tutaj z tyłu jest rozrusznik odkręcony. Za bardzo tutaj nie ma tego jak pokazać. O, tam, tam są linki od biegów. Tutaj zabezpieczona przepustnica, żeby nie zabrudziło się, nic do niej nie wpadło. Była bezpieczna. Tutaj mamy sprzęglik. Wygląda na świeżutki. Ale tak jak mówiłem, problem nie leży po stronie sprzęgła, tylko po stronie skrzyni biegów. A co będziemy wymieniali? Wymieniali będziemy ten oto element, który jest zakupiony przez właściciela auta jako nowy. Skrzynia idzie do rozbiórki i cała choinka na wałku sprzęgłowym będzie wymieniana. Tak to się przedstawia na ten moment. I jedziemy dalej z tematem. Samochód jedzie do góry i rozbieramy od spodu. Tak wygląda auto od spodu. Zdemontowane portki z przodu, z tyłu, czyli od drugiej głowicy i od pierwszej głowicy, albo odwrotnie, zależy co kto lubi. Olej ze skrzyni spuszczony. Tutaj mamy koreczek do spuszczania oleju ze skrzyni. Wydechu nie ma aż dotąd, do katalizatora. Katalizator jest pełny, ładny wkład, proszę bardzo. Od spodu widać, tu były półosie. Tu nie ma jednej półosi. Tutaj uszczelniacz pewnie też wymienimy przy okazji. Chociaż z niego nie leciało, ale tutaj mamy drugi uszczelniacz, ten jest suchy, tam było porozlewane. Tutaj widać, że jest odkręcony rozrusznik, jest do niego fantastyczny dostęp. Tutaj, o, proszę bardzo. Yy, ciekawie jest tylko w nowszych wersjach, gdzie tutaj mamy katalizator i w ogóle nie ma do niego dostępu. Ale tutaj też jest tak, jak widzicie, fajnie się do niego dostać, jest tam schowany. I tak to się przedstawia na ten moment. Zaraz wyjmujemy poduszki. Tu jest jedna poduszka, tu jest druga poduszka z łapą tylną od skrzyni biegów. To będzie zdemontowane. I wyjeżdżamy ze skrzynią biegów tutaj tędy. Dlaczego jeszcze nie ma zderzaka? No właśnie, zobaczcie, jak nie mamy zderzaka, odsuwamy nadkole. Skrzynię mamy tutaj już całą widoczną. Natomiast zderzak by nam dotąd tutaj to wszystko zasłaniał. Tutaj ten wlot powietrza, o którym mówiłem. Jak zamontujemy tą rurę dolotową, to wtedy pokażemy, jak to wygląda z bliska. Także atakujemy, wyjmujemy. Po kolejnych kilku minutach tak oto wygląda sprzęgło. Niedawno było wymienione, więc jest w porządku. Żadnych wycieków tutaj z termostatu, spod głowicy nigdzie z okolicy nie ma. Nie ma skrzyni, można popatrzeć, jak wygląda belka, serwo i tutaj różne przewody.
A tak wygląda wyjęta skrzynia biegów. Czysto, sucho, ładnie. A płat sprzęgła można sprawdzić, czy chodzi lekko. Chodzi lekko, normalnie o tak lata. Wybierak nie ma luzów. Nie ma, ładny, sztywny. Więc zaraz przystępujemy do rozkręcania skrzynki. Zdejmiemy tutaj tylny dekiel, zaraz zbierzemy, zobaczymy, co tam się z nią działo złego, co jest powodem problemów z wrzucaniem biegów. Tak więc G T V na górze wygląda tak, a my się zabieramy na dole za rozbieranie skrzynki. Więc tak, tu mamy już obudowę w śmietniku. Tak dokładnie to w papierach, żeby tam sobie ściekał olej i nie brudził nic dookoła. Natomiast tu mamy skrzynię biegów. Skrzynia biegów jest już rozebrana, rozkręcona. Pierwszy rzut oka za bardzo nic po niej tutaj nie widać. Tu mamy dwa wałki. Wyjęty i ten, który będzie włożony. W tej skrzyni była wymieniana trójka. Była całkiem niedawno, bo jest świeżutki. Synchronizator tu jest stary, tu jest nowy. Cały zespół był trzeciego biegu wkładany i przez chwilę chyba było dobrze, po czym się zrobiło znowu źle. Musimy teraz bardzo dokładnie porównać te dwa wałki, wydłubać łożyska, sprawdzić podkładki, potem zamontować to, sprawdzić luzy na łożyskach i zamontować nowy wałek. Oczywiście wcześniej musimy go bardzo dokładnie porównać, czy jest taki sam, czy może trochę inny. Wodziki wyglądają na w porządku, wszystkie wkładki teflonowe są jak najbardziej w porządku. Nie są wygniecione, nie są wytarte, nie są zużyte, więc to nie jest tu problem, bo przez chwilę myślałem, że to może będzie to. Ale nie, tu jest ok. Co dalej z tym będzie? Zaraz będziemy mierzyli, sprawdzali, liczyli i ewentualnie montowali to z powrotem. Także zobaczymy, co z tej operacji nam się uda zrobić. Na pewno nowa część to nowa część, a stara jest bardziej zużyta, co widać na przykład po zębach. Nie trzeba być nie wiadomo jakim znawcą. To jest stare, to jest nowe. Tak to wygląda w porównaniu.
Witam ponownie. Aktualizacja Alfy Romeo G T V. Skrzynia już złożona, włożona na auto, poskręcana. Jak do tego doszło? No tak doszło, że nie było za bardzo czasu na nagrywanie, ponieważ tej pracy jest w kółko dużo. E, mamy tutaj nowy przegub. Wszystkie osłonki poskładane. Wszystko jest tak jak należy. Biegi wchodzą. Suchutka. Uszczelniacze wymienione. Zrobiliśmy jeszcze dodatkowo tutaj wieszak od wydechu. I tutaj drugi, ponieważ był problem z brzęczeniem tego tłumika. Teraz jest troszeczkę sztywniej, miejmy nadzieję, że nie będzie brzęczało. Ale co Wam miałem pokazać? Wlot, który jest tutaj umiejscowiony w zderzaku, jest on wsunięty w kratkę. Kratka jest tutaj od wlotu powietrza, jak sama nazwa wskazuje, ale z tyłu mamy rurę doprowadzającą powietrze do obudowy karbonowej, w której jest stożek, czyli taki airbox, i to nam daje fajny efekt, ponieważ przy szybkiej jeździe mamy tutaj zasys zimnego powietrza bezpośrednio z nad drogi i jest ono jak najfajniej doprowadzane do filtra powietrza, nie ma się gdzie w ogóle zagrzać. Zaraz opuścimy auto, pokażemy, jak to wygląda od góry, jak to jest rozwiązane. Poza tym to już wszystko mamy poskładane. Auto jest gotowe w zasadzie do zjechania i do testów. Tak więc tyle to, co miałbym Wam do pokazania od spodu. Zaraz jedziemy na dół i od góry jeszcze pokażemy, jak to się przedstawia. O. Powiedziałem, że nagram jeszcze od góry, więc teraz korzystając z okazji, że mam to auto w środku w garażu, nagrywam od góry. Dolot karbonowy mamy tutaj. Tutaj jest przepływka. W środku mamy stożek. I to wszystko idzie do przepustnicy. Jest to sprytnie pomyślane, ponieważ zamiast tej puszki tutaj karbonowej, tego airboxa, mieliśmy tutaj zamontowaną taką dużą puchę z wkładem papierowym. Dzięki temu mamy fajny dolocik zimnego powietrza bezpośrednio do przepustnicy. A całość prezentuje się tak. Całkiem zgrabne, fajne auto. Zdecydowanie polecam. Ten egzemplarz jest właśnie chyba do sprzedania, jeśli się nie mylę. Nic mu nie dolega, wszystko jest jak nowe. Także nic, tylko brać i jeździć i cieszyć się autem. W nienagannym stanie blacharskim, również mechanicznym. Proszę. Naprawdę, jak to niektórzy mówią, doinwestowane. Taki to pojazd.